Komary, komary, wszędzie komary. I to jest jeden z powodów, których po prostu zdecydowanie wolę zimę od lata. Niestety komary są czymś ohydnym. Ja nie mówię tutaj o, o komarach ogólnie, jakieś muszyska, muszki, inne świństwa, które latają po pokoju, kiedy na przykład macie odpalone światło, macie monitor jasny czy, czy telewizor i macie uchylone okno, bo po prostu musi być uchylone, bo albo idzie zdechnąć, bo jest tak gorąco, albo po prostu jest tak duszno, że trzeba zaczerpnąć jakiegoś powietrza. No, u mnie na Śląsku to chciałem już powiedzieć świeżego powietrza, ale to by było troszkę takie śmieszne nadużycie tego słowa, ale i to jest to. Jest to. Dychę kosztowała moskitiera. Sprawdzamy, to będzie test. sto dwadzieścia centymetrów na dwieście dwadzieścia. W środku co? W środku mamy takie coś. Yy, no. W środku mamy tak. Tak, taką taśmę, która z jednej strony jest y, czymś a la rzep, a z drugiej strony mamy taśmę y, przeciw, tfu, jaką przeciw? Y, dwustronną taśmę. Odkleimy, nakleimy na brzegi okna od wewnątrz, a potem damy oto taką siatkę, która też była w zestawie i siatka jest mm, siatka jest bardzo, bardzo, o właśnie, to jest piękny w ten. Siatka jest bardzo drobna, te oczka są bardzo małe, chociaż mogą się wydawać tutaj na materiale, że, że one są duże, ale e, przez takie oczko zdecydowanie nie przeleci żaden owad. E, po prostu mu się tam, nie wiem, coś tam pokrzyżują mu się plany, e, skrzydełka mu się połamią biednemu owadowi i właśnie bardzo dobrze, że mu się połamią, bo wtedy nam tutaj nie wleci do pokoju. Dobra, przystępujemy do montowania i zobaczymy, czy to będzie w ogóle działać. Dobra, tak więc jak widzicie, już jestem po założeniu tego całego ustrojstwa kosmicznego. E, I co? I no tego praktycznie nie widać. To jest bardzo drobna, e, bardzo drobna taka siateczka. Jest to całe w ogóle tutaj naprężone. E, gdzieś tutaj to wszędzie... O, gdzieś tutaj to wszędzie jest połapane na rogu okna. E, no i co mogę powiedzieć? Zobaczymy, czekamy do nocy. Zobaczymy, czy ta siatka w ogóle spełni swoje zadanie. No, słuchajcie, tu już dosyć późno jest. Parę godzin już tak siedzę przy całkowicie otwartym oknie. I co mogę powiedzieć na ten temat? Moskitiera tam jakoś daje radę. Tutaj sobie oglądam live'a, a tutaj no, widać tą siatkę. Komara żadnego, komara żadnego nie było. Tak więc ten wynalazek zapewne jakichś zdolnych rączek Chińczyka mogę uznać za bardzo dobry wynalazek i jak najbardziej warto zapłacić tą dychę piętnaście złotych z przesyłką, żeby mieć po prostu spokój wieczorami od różnego rodzaju owadów. Także e, jak najbardziej można sobie teraz tu pięknie otworzyć okno. Moja ocena? Hmm.
osiem na dziesięć. Dlaczego nie dziesięć na dziesięć? Ponieważ jednak nie było to z najwyższej jakości materiałów zrobione, a i montaż był troszeczkę uporczywy, ponieważ ta taśma leciutko się nie kleiła. No i dobra, no to tyle. Życzę Wam wszystkiego dobrego i pamiętajcie, jeżeli chcecie mieć spokój, możecie sobie równie dobrze kupić jakieś rajdy do kontaktów, jakieś kadzidełka, inne takie duperele, ale to też jak najbardziej wystarczy, jeżeli macie taki lufcik. Jak najbardziej. Także spokojnej nocy bez komarów. Cześć.